Sięgamy po Ewangelię Mateusza i w rozdziale piątym tejże Ewangelii znajdujemy wersety od dwudziestego siódmego aż po trzydziesty drugi. Słyszeliście, iż powiedziano, nie będziesz cudzołożył. A ja wam powiadam, że każdy, kto patrzy na niewiastę i pożąda jej, już popełnił z nią cudzołóstwo w sercu swoim. Jeśli tedy prawe oko twoje gorszy cię, wyłów je i odrzuć od siebie. Albowiem będzie pożyteczniej dla ciebie, że zginie jeden z członków twoich, niż żeby całe ciało twoje miało pójść do piekła. A jeśli prawa ręka twoja cię gorszy, odetnij ją i odrzuć od siebie, albowiem będzie pożyteczniej dla ciebie, że zginie jeden z członków twoich, niż żeby miało całe ciało twoje znaleźć się w piekle. Powiedziano też, ktokolwiek by opuścił żonę swoją, niech jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, że każdy, kto opuszcza żonę swoją, wyjąwszy powód wszeteczeństwa, prowadzi ją do cudzołóstwa, a kto by opuszczoną poślubił, cudzołoży. Najpierw zwróćmy uwagę na bardzo ciekawą konstrukcję tejże wypowiedzi Pana Jezusa. Otóż Pan Jezus zaczyna od tego, iż powiada, przypomina Żydom, iż funkcjonowało i funkcjonuje nadal przykazanie nie będziesz cudzołożył. I w następnym wersecie właściwie można powiedzieć, że Pan Jezus tak naprawdę nieprawdopodobnie rozbudował to przykazanie. Nie można powiedzieć, że go zmienił, ale go nieprawdopodobnie rozbudował i w jakimś sensie to przykazanie stało się innym przykazaniem, o wiele głębiej dotykającym człowieka i daleko więcej problemów poruszające jest to przykazanie niż wtedy, kiedy w taki prosty sposób zostało zapisane w drugiej Księdze Mojżeszowej. Jego wypowiedź, zaczynająca się od tego nie będziesz cudzołożył, kończy się stwierdzeniem, a ja wam powiadam, że każdy, kto opuszcza żonę swoją i tak dalej. Nie jest przypadkiem, że konstrukcja tego przykazania właśnie jest taka. To nie jest przypadek. Otóż musimy sobie uświadomić, że prawie wszystkie, prawie wszystkie rozwody są wynikiem, jak się to nazywa dzisiaj, zdrady małżeńskiej. Prawie wszystkie rozwody wynikają właśnie z faktu, że któraś ze stron została zdradzona. To jest smutne, ale obnażające nieprawdopodobnie Bożą prawdę.
Jeżeli nie będziesz pilnował swoich oczu, to chociaż wydać się to może dziwne, skończy się to może cudzołóstwem, a w efekcie rozwodem. Zobaczcie, jak niewielka rzecz, wydawałoby się tak niewielka, rzucasz spojrzeniem, które jest zainteresowane, a niestety kończyć się może rozwodem. Myślę, że nikt, albo prawie nikt, kto, mówię o mężczyznach w tej chwili, ogląda się z zainteresowaniem za obcą kobietą, nawet do głowy mu nie przychodzi, że za jakiś czas stanie na sali sądowej, rozwodząc się ze swoją żoną. I właśnie w tym momencie, w tym momencie właśnie rozpoczęła się ta trudna historia jego życia. To jest niezwykle ciekawe, jak Jezus skonstruował swoją wypowiedź. Ale przyjrzyjmy się bliżej temu rozbudowanemu przykazaniu. Jezus powiada tak: ja wam natomiast mówię, że każdy, kto patrzy na niewiastę i pożąda jej, już popełnił z nią cudzołóstwo w sercu swoim. Zobaczmy, co Jezus powiada. On mówi tak: najpierw patrzysz na kobietę, ale rzucenie okiem na kogokolwiek, między innymi na kobietę, jeszcze nie jest przyczyną jakichkolwiek problemów. Natomiast każdy mężczyzna wie, że jeśli zatrzymuje spojrzenie na kobiecie, to jest to początek. Początek czegoś, co może się przerodzić w dalsze działania. I tu niezwykle ważne jest, żebyśmy sobie uświadomili, że Pan Jezus mówi na przykład o flircie. Flirt już jest cudzołóstwem. Wtedy, kiedy adorujesz obcą kobietę, kiedy w jakiś szczególny sposób ją traktujesz inaczej, czy też do, w domyśle lepiej niż swoją żonę, kiedy okazuje się, że wobec tejże kobiety jesteś tak szarmancki, jak nigdy nie byłeś wobec swojej własnej żony, to to już jest cudzołóstwo. Ty już z tą kobietą cudzołożysz. Może się komuś nie podobać to, co mówię, ale to jest prawda. Już cudzołożysz. Kiedy mówimy o flircie, to oczywiście mówimy nie tylko o spojrzeniach, ale mówimy też o dotyku, o słówkach. W którym momencie się kończy flirt? No w tym momencie, w którym zaczyna się seks. Wtedy się kończy flirt. Bo to już nie jest tylko flirt, ale zaczyna się seks. Jeśli jesteś mężczyzną, to czemu nie, czemu nie flirtujesz ze swoją żoną?
Masz do tego pełne prawo, ale nie masz prawa flirtować z obcą kobietą. Nie dość, że niszczysz własne małżeństwo, to jeszcze niszczysz obcą kobietę, bo cóż jej możesz zaoferować? Chcesz złożyć jej w ofierze swój rozbity związek? Jeśli ona ma trochę rozumu w głowie, a niestety zbyt często nie mają takie kobiety rozumu w głowie, to powie ci, że ona nie chce takiego mężczyzny w swoim życiu. Komu zależy na rozbijaniu małżeństw? No przede wszystkim oczywiście diabłu. Dlatego, że dobra, mądra, zdrowa, pełna Ducha Świętego rodzina jest ostoją chrześcijaństwa właśnie. Dlatego lewica nienawidzi rodziny i w każdy możliwy sposób ją niszczy. Jeśli ktoś nie wierzy, niech sobie troszeczkę poczyta historii. Hitler, Stalin, Lenin, ale wszyscy też y, szaleni przywódcy lewicowi z Azji, no to przecież oni nienawidzili rodziny. Jak najszybciej zabierali dzieci rodzicom, a rodziców zapędzali do pracy. A jak rodzice nie chcieli się z tym zgodzić, to lądowali w więzieniach czy w obozach. Często ginęli. Diabeł wie, że najprostszym sposobem zniszczenia Kościoła jest zniszczenie rodziny. No dobrze, ktoś powie, ale mamy wolny świat, tak zwany przynajmniej wolny świat. I oczywiście diabeł i tutaj ma swoje sposoby. Przede wszystkim diabeł wie, co jest słabością mężczyzny. Diabeł wie, że mężczyzna operuje bardzo dokładnie swoimi oczami. Często mówi się, że mężczyźni to wzrokowcy. Tak, to prawda. Więc co diabeł może zaoferować wzrokowcowi? O, bardzo wiele. Piękne kobiety. No ale piękna kobieta sama w sobie, no cóż, no można popatrzeć i pójść dalej. Ale co zrobić, żeby zatrzymał mężczyzna wzrok na niej? No wiele rzeczy się da zrobić. A mianowicie na przykład to, co w ostatnich kilkudziesięciu latach się dzieje, diabeł zaczął rozbierać kobiety. Dzisiaj kobieta, która idzie w ekstra krótkim mini, dla, na wielu ludziach nie robi wrażenia, ale to tylko pozornie. Tysiące męskich oczu ją śledzą i tysiące mężczyzn cudzołoży w tym momencie.
Dzisiejsza moda poszła jeszcze dalej. Proponuje na przykład tak obcisłe ubrania dla kobiet, tak przezroczyste, że eksponują one całkowicie bieliznę. No tutaj już wielu mężczyzn ma problem, szaleje. Kobiety oczywiście zdają sobie z tego sprawę i co by nie powiedzieć o nich, wykorzystują to świetnie, ponieważ w ten sposób mają władzę nad mężczyznami. To jest prawda, czy się komuś to podoba, czy nie. Dlatego dzisiejsza moda zachęca kobiety do tego, żeby ubierały się intrygująco, podniecająco, żeby skupiały na sobie uwagę. Pamiętam wypowiedź pastora Clendenena, nieżyjącego już, który stwierdził po wizycie w pewnym zborze, że on by córki nie puścił na noc do łóżka w takiej pidżamie, w jakiej kobiety dzisiaj były na tym spotkaniu. Miał prawie dziewięćdziesiąt lat, czy ponad dziewięćdziesiąt lat, kiedy wypowiedział te słowa. Można powiedzieć, człowiek innej epoki. Tak, człowiek innej epoki, zgoda. Ale też człowiek pamiętający jeszcze w miarę normalne czasy. My na wiele rzeczy nie zwracamy uwagi. Zwróćcie uwagę na młode kobiety, na młode dziewczęta w kościołach. W jaki sposób są ubrane, a właściwie w jaki sposób są rozebrane. I tak zwani wierzący rodzice zupełnie na to nie reagują. Na porządku dziennym są odkryte pośladki, odkryte pępki. Pytanie, czemu to ma służyć? Czemu kobieta się chwali obcym mężczyznom odkrytymi pośladkami czy odkrytymi pępkami? Co chce osiągnąć? Tylko jedno może osiągnąć. Zainteresowanie mężczyzn. Tylko tyle. A w, jeżeli jest już starsza, to i władza nad mężczyznami, to prawda. Jeżeli mamy okazję być na wakacjach i niestety trafić na, na uczęszczaną plażę, zobaczymy mnóstwo golizny. Ale co ciekawe, zobaczcie, jeżeli macie taką możliwość, rodziny żydowskie, rodziny arabskie, rodziny greckie, tam nie ma golizny. A wiecie, co przy okazji też zobaczycie? Że tam cała rodzina jest na plaży. Ojciec, matka, dzieci, często dziadkowie i jeszcze inne osoby z rodziny. Widzicie, rodzina jest niesamowicie ważna. Rodzina chroni, chroni przed upadkiem. Małżeństwo chroni kobietę i mężczyznę przed upadkiem w cudzołóstwo. To, czego mężczyzna i kobieta potrzebują, jeśli chodzi o swoje życie seksualne, to otrzymują w małżeństwie. Nie ma żadnej potrzeby, żeby rozglądać się za obcymi kobietami. W przypadku niektórych, niektórych kobiet za obcymi mężczyznami, bo i takie przypadki przecież są coraz częstsze. Pan Jezus powiedział, że wszystkie te rzeczy, o których mówiliśmy, Wszystkie skłaniają mężczyzn, bo głównie to, to przykazanie było dedykowane mężczyznom. Skłaniają mężczyzn do niestety cudzołóstwa. Jeszcze o jednej rzeczy powie- warto powiedzieć. Dzisiaj modne są bluzy, bluzki, t-shirty, na których można znaleźć przeróżne nadruki. Czemu mają służyć takie nadruki typu jestem dziewicą? I tym podobne, nie chcę już cytować, one są czasami niezwykle intrygujące. Mają bardzo ostry podtekst seksualny. Czemu to ma służyć? Właśnie temu, żeby mężczyźni zostali zwiedzeni, zniszczeni, zdeptani przez diabła. A przy okazji kobieta ma chwilę triumfu, chociaż w swojej głupocie nawet nie rozumie, że ona w ten sposób niszczy swoje własne życie. Jezus powiedział wyraźnie, że jeśli komuś zdarza się taka sytuacja, to lepiej dla niego byłoby, gdyby swoje prawe oko wyłupił. Dlaczego jest mowa o prawym oku? Dlatego, że to jest wiodące oko, można powiedzieć. Kiedy Biblia mówi o prawicy, to mówi, mówi nie o polityce, ale mówi po prostu o wiodącej ręce. Więc prawe oko jest symbolem tego, tego wiodącego oka, który, które prowadzi wzrok ku upadkowi. Więc jeżeli to oko cię gorszy, mówi Jezus, to wyłub je. To wydaje się niesamowicie drastyczne. No ale powiedzcie, kochani, co można zrobić? Bo co jest w zamian? No Jezus mówi, co jest w zamian. W zamian możesz znaleźć się w piekle z całym swoim ciałem. Z całym swoim ciałem. Jezus chce nam po prostu powiedzieć, że w walce z pewnymi grzechami jest potrzebna determinacja. Taka naprawdę determinacja bez żadnych ograniczeń. Są takie sytuacje, o których Biblia mówi, że należy od grzechu uciekać. Nie mamy władzy nad grzechem? No ale właśnie w ten sposób realizujemy władzę nad grzechem. Uciekając od niego. Nie tchórzymy, tylko zostawiamy go za sobą. Nie chcemy go w swoim życiu. Czasami, czasami może być tak, że aby nie zgrzeszyć, trzeba się zwolnić z jakiegoś miejsca pracy. Czasami trzeba odejść z jakiejś szkoły. Czasami być może, jeżeli jesteś molestowany przez ojca, matkę, siostrę, brata, trzeba odejść z rodziny, żeby nie grzeszyć, żeby nie upaść w grzech. Są różne sytuacje w życiu. I o wszystkich trzeba pamiętać. Żadna nie usprawiedliwia grzechu. Żadna sytuacja nie usprawiedliwia grzechu.
Więc jeżeli naprawdę chcesz żyć świętym życiem, to musisz być zdeterminowany. Kwestia seksualności jest wykorzystywana przez diabła w sposób perfidny, bezwzględny. Dlatego tak świetnie mają się takie dziedziny życia, gospodarki, można powiedzieć, jak pornografia na przykład. Może w naszym kraju nie jest to tak widoczne, ale wystarczy pojechać do jakiegokolwiek innego kraju i przekonać się, że to całe dzielnice tak funkcjonują praktycznie. Dzielnice oczywiście dużych miast. Jeżeli ktoś tak żyje, to wcześniej czy później rozwiedzie się ze swoją żoną. Przyczyny mogą być różne. Mogą być po stronie mężczyzny i po stronie kobiety. Po stronie mężczyzny, ponieważ znudzi mu się własna żona, mówiąc kolokwialnie, a po stronie żony, ponieważ żona dojdzie do wniosku, że dlaczego ma być którąś tam z kolei, skoro ma wyłączność tak naprawdę na tego mężczyznę. Dochodzi do rozwodu, dochodzi do katastrofy, do zniszczenia rodziny. Pozostają dzieci, pozostają relacje, które są bolesne, chore i które być może nigdy nie będą uleczone. Pozostaje cierpienie czasami przez miesiące, czasami przez lata, czasami przez całe życie. A od czego się zaczęło? Od zainteresowania obcą kobietą. A później był flirt, a później już nikt nie panował nad niczym. Kochani, szczególnie bracia, ludzie, ratujcie się. Macie władzę nad grzechem i wykorzystujcie tę władzę przeciwko grzechowi. Amen.